Ludzie zaczynają już rozumieć, że są nie tylko ciałem, ale że są przede wszystkim energią, która tworząc ciała energetyczne, toczy swoje ukryte przed wzrokiem życie w wielu wymiarach. Chcąc zgłębić tajemnicę swojego pochodzenia, a zarazem stać się mocniejszym w życiu, ludzie pracują nad sobą na dwa sposoby. Po pierwsze, wzmacniają się energetycznie, a po drugie, przeprogramowują umysł pod kątem praw duchowych. Ale, moi drodzy, to się nie dotyczy. Ja mówię szczerze, bo ja ten temat rozgryzłem. Ja od dziesiątego roku życia medytowałem, koncentrowałem się, yy, zaliczyłem wszystkie rodzaje oddechu. Yy, komunikacja wtedy była innego rodzaju, nie taka pełna jak dzisiaj ze światem duchowym, ale na mnie, na dzieciaka wtedy mocna. Więc powiem wprost, joga nie doprowadza do oświecenia, ale przez to, że jesteśmy harmonijni, że jesteśmy w pięciu wymiarach zdrowsi, że lepiej wszystko postrzegamy, mamy mocne podstawy do tego, żeby wejść w budzenie świadomości. Ale sama joga do tego nie doprowadza. Jest narzędziem wstępnym.